Dzień dobry Państwu, witam w programie, który jest tworzony dla Was i o Was. Mamy dla Państwa przegląd najnowszych zabrzańskich informacji. Zostańcie z nami, zaczynamy już teraz.
Ciepło 2.0. Pod takim hasłem odbył się Dzień Otwarty Zabrzańskiej Elektrociepłowni Fortum.
Staramy się jako firma Fortum pokazać, że jesteśmy firmą ekologiczną, firmą, dla której ważne jest społeczeństwo, lokalna społeczność tutaj w Zabrzu. Chcemy pokazać, że produkowanie ciepła z RDF-u i węgla nie jest niczym niebezpiecznym, nie jest niczym strasznym. Dlatego też cyklicznie już od 3 lat zapraszamy osoby z Fortum i osoby spoza Fortum, osoby z Zabrza, w tym roku nawet już więcej z dalsza niż z Zabrza, żeby zobaczyli naszą elektrociepłownię. Mamy ponad 160 osób, którym pokażemy, jak produkuje się energię elektryczną, czystą energię elektryczną, jak produkuje się ciepło. A dodam, że my z naszego bloku dostarczamy ciepło do ponad 70 tysięcy mieszkań w Zabrzu i w Bytomiu. Wygląda na to, że to wydarzenie wpasowało się już w naszą taką strukturę rocznego planu. Rozbudowujemy je z roku na rok. W tym roku mamy Straż Pożarną Zabrzańską, mamy warsztaty pszczele, mamy pierwszą pomoc z Liceum czwartego w Zabrzu, mamy trochę atrakcji dla dzieci, także staramy się, żeby to było takie trochę święto dla całych rodzin.
Można się wiele ciekawych rzeczy dowiedzieć, można zobaczyć, jak ten proces przebiega od początku do końca. Dla osób, które nie są związane z energetyką, jest to bardzo ciekawe wydarzenie. Ale nie tylko dla takich osób, dla osób, które lubią przemysł też, bo można poobcować trochę z tymi maszynami.
Przygotowaliśmy warsztaty z pierwszej pomocy dla uczestników Dnia Otwartego Elektrowni Fortum. Zachęcamy przede wszystkim do spróbowania w goglach VR, czyli w wirtualnej rzeczywistości, żeby sprawdzić po prostu swoją wiedzę.
Wydaje mi się, że tym bardziej rodzice powinni brać udział dla swoich młodszych dzieci, żeby już od małego uczyć tego wszystkiego.
Jeżeli chodzi o pierwszą pomoc, mamy nie od niemowląt po juniory, po osoby dorosłe. Mamy możliwość podłączenia defibrylatora, sprawdzenia się, jak to wygląda, że to wcale nie jest takie straszne, że jest bardzo łatwa obsługa. Jeżeli komuś dobrze idzie oczywiście na fantomach w rzeczywistości, tak jak powiedziała Milena, mamy wirtualną rzeczywistość, gdzie mamy programy do pierwszej pomocy, które są teraz obecnie w naszej nowej klasie pożarniczo-medycznej.
Znakomita inicjatywa Dni Otwartych w elektrociepłowni Zabrze Fortum tutaj wyszło z super pomysłem. Kompleksowe zaprezentowanie produkcji energii, ciepła i takie też atrakcje, które nie tylko dla pasjonatów przemysłu, myślę, ale wejście na przykład do 200-metrowego komina robi wrażenie chyba na każdym, więc polecam wszystkim, którzy chcą uczestniczyć w tego typu wydarzeniach. Obserwujcie, rejestrujcie się, warto przybyć.
Za nami kolejna odsłona botanicznej sceny premier.
Dopiero tu przyszliśmy, także rozglądamy się, ale na pewno wiele atrakcji.
Dlaczego postanowiła Pani tutaj dzisiaj przyjść?
No mimo brzydkiej pogody postanowiłyśmy spędzić popołudnie na świeżym powietrzu, także serdecznie zachęcamy i zapraszamy tutaj mieszkańców Zabrza.
Co jest fajnego?
Wiewiórki.
Tak? I zobaczyłaś nawet wiewiórkę taką prawdziwą?
Ile zobaczyłaś wiewiórek?
Te. Dwa.
Dwie.
Dwie. I dobrze się tutaj bawisz? Dlaczego warto wybrać się na botaniczną scenę premier?
Bo to są spotkania z ciekawymi ludźmi z różnych dyscyplin naukowych. Tak staramy się dobrać, żeby zawsze oczywiście jakieś elementy przyrody wpleść, ale to są takie nieoczywiste tematy, które niekoniecznie mogą być związane z przyrodą, ale w jakiś sposób jej też dotykają. Poprzednia piąta botaniczna scena premier była związana z historią, więc to też takie tematy bardzo ciekawe. Tutaj aspekt historyczny też będzie na tej szóstej botanicznej scenie rozpatrywany właśnie w kontekście historii drzew, no, jako takich świadków, które żyją z nami cały czas.
Dzisiaj magiczny temat brzozowe love. Kochamy polskie brzozy, są to chyba najpiękniejsze nasze drzewa, dlatego opowiadałam o nich w sposób taki może bardziej przystępny, może trochę kolokwialny, może trochę etnografii, ale tu na samym naszej wystawie możemy zobaczyć eksponaty, bo chyba łatwiej jak coś zobaczymy, dotkniemy, zainteresujemy się, może wymienimy jakieś informacje. Brzoza emanuje tak dobrą energią, że już kiedyś nasze babcie wiedziały, że jak dziecko jest niespokojne, to należy kołyskę postawić pod brzozą.
Członkowie Międzynarodowego Towarzystwa Uprawy i Ochrony Drzew pokazują mieszkańcom Zabrza, przyjaciołom drzew, zieleni, jak drzewa się diagnozuje. Pokazujemy diagnostykę instrumentalną drzew, pokazujemy tomograf do drzew, tomograf dźwiękowy, dzięki któremu możemy sprawdzić drzewo na przekroju, jak ono wygląda w środku. Drugą rzeczą, którą pokazujemy, to są próby obciążeniowe, które pozwalają na zbadanie stabilności drzewa na złamanie pnia lub na stabilność w gruncie. To są wykonywane badania dla drzew cennych, dla pomników przyrody. W Zabrzu jest 10 pomników przyrody. Pokazujemy wejście arborysty na drzewo, pracę w koronie arborysty na drzewie, który dokładnie może wniknąć w każdy element korony i obejrzeć każde rozwidlenie, każdy zakątek drzewa.
W Zabrzańskim Botaniku trwają również prace, dzięki którym ogród przejdzie prawdziwą metamorfozę. I to wszystko z myślą o odwiedzających to wyjątkowe miejsce.
Aktualnie wykonane prace już zamknięte dotyczą zakończenia prac konstruktorskich. W zasadzie ku ukończeniu mamy zamknięcie stropów, Nowego budynku i również pracownicy przystąpili do wykonywania prac instalacyjnych podtynkowych. Z bardziej efektownych elementów to na pewno szklenie, czyli już przyjechały szyby szklarni, które są aktualnie zakładane na ściany nowej szklarni. Taka ciekawostka to to, że dane szkło, dana jedna szyba jest tak zwaną kanapką, czyli składa się z kilku warstw szkła, które są przedzielone odpowiednią warstwą. Na przykład w kontekście takich materiałów budowlanych może być to gaz między poszczególnymi warstwami szyby. Te szyby są odpowiednio przystosowane w taki sposób, żeby przepuszczały daną długość fali światła, aby umożliwić kwitnienie naszych roślin, które już niebawem do nas wrócą z żor i zostaną umieszczone w tej nowo powstałej szklarni.
CARBON Silesia Festival to wyjątkowe połączenie muzyki elektronicznej najwyższej próby oraz unikatowej lokalizacji. Sztolnia Królowa Luiza w Zabrzu zachwyca industrialnym klimatem, a już w najbliższy weekend oczaruje również dźwiękami muzyki najwyższej klasy.
To już piąta edycja festiwalu CARBON Silesia, który odbywa się właśnie tutaj, na terenie strefy Karnal w Zabrzu. Świetna lokalizacja, no i wyjątkowi artyści, którzy wystąpią już w najbliższy weekend na scenie głównej oraz na kilku innych scenach, które znajdują się na terenie festiwalu. Wśród nich m.in. Rudimental, The Blaze, Henrik Schwarz, Sinti, ponad 40 artystów. CARBON Silesia Festival to wydarzenie poświęcone głównie muzyce elektronicznej, muzyce tanecznej. Wszyscy, którzy tutaj przychodzą i nawet nie interesują się tym gatunkiem, mimo wszystko dobrze się bawią, wracają do nas za rok, co nas bardzo cieszy. I ta muzyka, którą prezentujemy właśnie tutaj, idealnie komponuje się z przestrzenią, w której jesteśmy, przestrzenią Sztolni Królowa Luiza. W tej przestrzeni zakochaliśmy się 5 lat temu od pierwszego wejrzenia, stąd też kontynuujemy właśnie tą tradycję i te nasze spotkania na tym festiwalu. Na innych scenach wystąpią czołowi artyści, przedstawicieli tego gatunku muzyki elektronicznej, różnych jego odmian. Od drum and bassu, muzyki house'owej, będzie również techno, będzie scena młodych talentów. W tym roku po raz pierwszy również będziemy mieli tak zwane secret stage, więc dla osób, które lubią eksplorować, nie lubią się nudzić na festiwalu, zapraszamy. Jeśli znajdziecie tą scenę, na pewno będziecie się dobrze bawić. Oprócz tego szereg innych aktywności. Mamy bowiem Carbon Academy, czyli szkolimy młodych DJ-ów, jeśli chcą poznać tajniki miksowania, zapoznać się ze sprzętem. To jest właśnie dla nich taki kurs przygotowany specjalnie w ramach tego wydarzenia. Oprócz tego mamy Food Market, będzie Carbon Art Zone, czyli przedstawiamy pracę artystów, malarzy, grafików i fotografów, więc będzie na pewno dużo się działo właśnie tutaj w Zabrzu podczas CARBON Silesia Festival.
Na dziś to wszystko. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne wydarzenia już jutro. Do zobaczenia.